Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Właśnie opuściłem moją ukochaną małżonkę i małego Mieszka. No i tutaj właśnie rozmawiam z osadnikami, oni tam narzekają: panie, panie, w tym roku to zima będzie. No, musi być. W sumie za kilka dni już będzie, tak więc korzystałem jeszcze z kilku ciepłych dni. I proszę bardzo, zobaczcie, co się tutaj dzieje. Mały Leopold ma już 2 lata. Zobaczcie. Fajnie sobie chodzi. Fajnie to będzie wyglądało, jak będzie stado takich małych dzieciaków biegało po osadzie. Jego żona, nie żona, tylko matka. Jak ona się nazywa, już nie pamiętam. Ale w każdym razie już została przypisana do pracy. Czyli po 2 latach dziecko zyskuje jak gdyby samodzielność. W tym sensie, że o, widzicie, sobie chodzi, spaceruje tutaj po tej osadzie i w związku z tym trzeba będzie więcej zrobić miejsc takich, nie grodzić się tak na maksa, żeby te dzieciaki mogły sobie tutaj chodzić, a nie między płotami cały czas przemieszczać, tylko żeby był większy miejsc, większy taki kawałek, gdzie można sobie pochodzić. No i tutaj w sumie fajnie będzie. Tak więc nie będziemy aż tak mocno się grodzili. Dobra, lecimy z następnymi robotami dzisiaj. Czyli fajnie, fajnie, fajnie. Tych dzieciaków niedługo będzie naprawdę dużo. A mały Leopold tam, kurczę, widzę, że już tutaj ludzie idą do roboty. O, jeżeli chodzi o małe, <laughs> no to proszę bardzo. To nie jest dziurawiec zwyczajny, tylko prosiak taki <laughs> mały, zobaczcie. Chyba ich jest nawet więcej. Pan Knur chwalił się, że ma trójkę teraz. A, tu jest, tylko że są tak małe, że ledwie co ich widać. Jeden. I gdzieś jeszcze? Panie Knurze, halo. Panie Knurze, a jeszcze jest jeden. Elegancko, pięknie to wygląda, te prosięta takie małe. Pan Kogut, a w sumie teraz nawet dwa koguty mam. Trzeba będzie jednego sprzedać. Pani Kura, a jest kurcząt troszkę, jest jeden kogut. I jeszcze jest jeden gdzieś. A gdzie są pisklaki? Uuu, fajnie wieczorem widać, jak one wchodzą do kurnika, to one się tutaj zgromadziły. Wszystkie kury, koguty, dwa, właśnie zauważyłem, i pisklaki. Dlatego, o, ile tych piskląt jest? Jaka jazda! Trzeba będzie chyba sprzedać jakiegoś koguta. Starego koguta sprzedamy w takim układzie, bo już nie ma miejsca na nowe pisklaki. Chyba tak będzie. <laughs> Kurczę, fajnie tutaj te odgłosy. Ale dobra, to później ogarniemy. Coś tam nie ma chyba nawozu, podejrzewam, ale to później ogarniemy, ponieważ w dzisiejszym odcinku lecimy z następnym budynkiem, który tutaj fajnie by było, gdyby postawić. Jest to, jak to się nazywa? Gęślarnia? Gęsiarnia, przepraszam. Gęsiarnia. Tutaj wcześniej mieszkała Nawoja, a teraz kto mieszka?
Dobra, dobra, to oni mieszkają, nawet nie wiem, jakie mają, ciężko wypowiedzieć mi ich imiona. Tak więc jest tego typu sytuacja, że wcześniej tu mieszkała Nawoja i tutaj był, no ta zielarnia, czy jak to tam się nazywa, nie? I mam teraz nowszą, drugiego poziomu, wybudowałem koło siebie dla Nawoi, no ona teraz dziecko wychowuje, tak więc tam nic nie produkujemy, żadnych trucizn. Natomiast w tym miejscu zdecydowałem się postawić tą gęsiarnię, żeby gęsi były, żeby było więcej jeszcze zwierząt. Tak więc już tu nawet zacząłem troszeczkę budować wczoraj, tylko że mi się patyki skończyły i musiałem uderzyć, ale w międzyczasie zobaczcie, ile tych patyków sobie przytargałem tutaj. Mam słomę? Mam, tak więc fajnie. To tutaj... A, no kurczę, rzeczywiście, coraz to fajnie wygląda. Bardzo mi się podoba w tej grze, że jest po prostu takie życie, że oni coś chodzą, w tym sensie, że robią, gdzieś tam osioł spaceruje. Dlaczego? No bo dalej nie naprawiłem tego płotu, ale... A jak sobie osioł spaceruje, to nawet fajnie, że on sobie tam spaceruje. Jeszcze tylko w takim miejscu, kontrolowanym miejscu, nie? To niech sobie tam chodzi. Zresztą osioł mój druk, <laughs> szczerze mówiąc. Rzeczywiście dobrze się spisuje tutaj. Jego Yuki, teraz już ogarniam jak Yuki. Dzięki w ogóle za podpowiedź, bo wy wytłumaczyliście mi w komentarzach, jak tutaj, co zrobiłem nie tak, że nie mogłem wykorzystać po objętości juk. Ale teraz już wykorzystujemy. Dobra. Wow! Czyli mamy... Tylko tak. Wiecie co? Gęsi to ja będę chciał... O, tu mam jeszcze kłodę, dobra. Gęsi to ja będę chciał ogrodzić. Bo one będą latały za daleko. Tutaj jeszcze jakieś lisy chodzą, czy coś takiego. To trzeba będzie to pilnować. Chociaż z drugiej strony, a może by sobie łaziły. Fajnie by było, jakby gęsi... Ciekawe, czy one pływają. Ty, może takie coś postawić trzeba było przy tym. Przy jeziorze, może by tam pływały sobie. Zastanawiam się. Może zrobiłem błąd? Dobra. Nieważne, na razie nie będziemy grodzili. Ewentualnie później ogrodzimy, jak tutaj będą ubytki w liczbie gęsi. O, jest podgrzybek. Podgrzybki, grzyby najlepiej mi się zbiera zimą. Nie, nie zimą, tylko nocą. Włączam sobie alt i wtedy widzę. Dobra, tak więc mamy to, co chciałem tutaj, tylko wezmę tak, kłodę jeszcze i idę, kurczę, do magazynu z tym. I zaraz jedziemy... A, będę musiał pójść do swojej małżonki. Tak, zdecydowanie będę musiał pójść do swojej małżonki, zapytać się, kochanie, nie wiesz, gdzie tutaj można gęś? Gęś kupić? O, mały Leopold sobie chodzi. <laughs> Mały cwaniak. Fajnie poubierany jest, no bo już się zimno robi troszkę, nie? Ale twardziel będzie. Będzie twardziel. Dobra.
Podobno gdzie kucharek 6, tam nie ma co jeść. Ja mam kucharza i kucharkę. Tutaj nowy nabytek, jeżeli chodzi o osadnictwo moje. W sumie go chyba trzeba będzie przypisać do innej czynności, ale na razie mam dużo jedzenia, tak więc niech produkują dużo jedzenia, żebym mógł sprzedać to jedzenie. A teraz idę do małżonki zapytać się, gdzie mógłbym nabyć te gęsi. O, tutaj coś próbowałem, ale upiększyć teren, ale tak chyba nie za bardzo mi wyszło. No dobra, może drugim podejście będzie lepsze. <laughs> Dobra, pyk.
How can I help you?
Nawoja, czy mogłabyś mi powiedzieć, gdzie są gęsi do kupienia? O, gęsi. W Gostowi. Kurczę, do Gostowi trzeba jechać. Daleko, daleko, daleko. Dobra, spoko. Wiesz co, to ja tam na ośle polecimy sobie.
Have a good day.
Tak więc elegancko. Do Gostowi trzeba, no to troszeczkę trzeba będzie pojechać. No ale mały Leopold. <laughs> No ale co? Trzeba. Jak trzeba, to trzeba. Tak więc lecimy sobie do osła. Nie wiem, może dzisiaj na oślicy <laughs> będę jechał. Nie wiem, czy to jest jakaś różnica. Ale osioł jest już osiodłany. Tak więc lecimy na ośle. No ale ej! A, jeszcze nie opanowałem, że tu trzeba wcisnąć P. Ma jaki fajny mam gustowny kapelutek. Zobaczcie. A, to jakiegoś zbójca obrabowałem <laughs> i to dostałem od niego ten kapelutek. Dobra, lecimy. O, proszę bardzo, tutaj jedna ze zmian, o której was nie poinformowałem. Chata myśliwska jest tutaj zupgrade'owana i ona jest postawiona tutaj troszeczkę bliżej. Tutaj jest las, niedaleko aż tak, nie wiem, może nawet widać budynki? Może gdzieś tam, o, daleko widać, ale nie jest to aż tak daleko, jak było przedtem, jest po prostu teraz bliżej i w sumie fajnie, bo jak trzeba naprawiać, to nie trzeba biegać daleko. Zresztą ten budynek wygląda o wiele bardziej solidniej niż ten, który miałem na początku. Zobaczcie, ile dużo grzybów jest. Trzeba by chyba kogoś przypisać do tego, żeby zbierał te grzyby. Zamiast tych dwóch kucharzy. Chyba tak zrobić lepiej. Za chwilę to chyba zrobimy, jak dojedziemy do Gostowi. O kurczę, jakieś dzikie zwierzę biegnie przede mną. Jakaś tragedia się tutaj wydarzyła, bo widzę znowu coś rozbitego. Bukłak, dobra. Kamień. Znaczy kamień. Uuu, skóra, dobra. Chociaż tej skóry mam dosyć dużo. To właśnie myśliwi zdobywają tą skórę. Tak więc dobra. Tutaj jeszcze coś. Właśnie się tak zastanawiałem, czy to już wszystko? Właśnie tak już mam trochę doświadczenia w tej grze i już tak podejrzewałem, że coś więcej powinno być. Że tutaj tragedia większa się rozegrała, nie taka mała. Dobra, lecimy dalej. A może by tutaj sobie inne miejsce, w którym może się wydarzyć tragedia, ale nie, tam za daleko. Może z powrotem to polecimy tam obejrzeć. O, jaki obciążony jestem porządnie.
Trzeba by do juk coś przerzucić. Chyba tak trzeba będzie zrobić. Wow, kupka liści. Dobra, a, bo jesień jest. Czasami jesienią właśnie mamy takie kubki liści, to trzeba po prostu podejść i zbierz, co tam może być. 4 pióra. A, tak sobie wyszło. No ale dobra. Lecimy dalej, panie ośle. No i następna tragedia się tutaj zdarzyła. Łącznie teraz tak, z deską. I co tu jeszcze jest? Uwaga. Tutaj kamienna siekiera. Tutaj znajdziemy coś. Chleb żytni i wino gruszkowe. No pięknie, pięknie. To są dosyć drogie, znaczy te wino to na pewno są dosyć drogie rzeczy. Zastanawiałem się, czy by nie otworzyć jakiejś wytwórni. Właśnie jak to będzie z tymi winami, bo ja chciałbym też zarabiać w taki sposób. No ale dobra. Podejrzewam, że to jest wyższy stopień wtajemniczenia, którego i tak w tym momencie nie byłbym w stanie ogarnąć. Dobra, lecimy dalej, panie ośle. No i proszę bardzo, następny punkt, który trzeba tutaj sprawdzić. Jak troszkę człowiek pogra, to już wie, gdzie co jest. I tutaj proszę bardzo. O, tylko pieniądze. Ale tu chyba więcej jest. Tylko to? Ta paczka? O, tu słabo. Bardzo słabo. Tutaj kamień weźmiemy sobie. Jak już zsiadłem z tego osła, to już chociaż kamień podniosę. Coś tam jest jeszcze ciekawego? Ale dobra. Już jest Gostowia, tak więc tniemy do Gostowii. Wjeżdżamy do Gostowii, to jest centrum naszego świata. Fajnie to nawet wygląda, powiem wam, że ta osada. Troszeczkę czasu zajmuje, żeby to ładnie tak tutaj ogarnąć. Ja na razie jeszcze w swojej osadzie to tak bieda jest. No ale mam nadzieję, że kiedyś będzie lepiej. Poczekajcie, od razu, będąc tutaj, sobie sprawdzimy, czy czasami nie ma jakiegoś zdolniacha. Amelia. Amelia spoko. Amelia spoko. Ty też jesteś całkiem niezły. W jakim wieku jesteś?
Hello.
22 lata. Tylko nie wiem, czy ja mam dla ciebie mieszkanie jakieś.
See you soon.
A dla...
Hello.
W jakim jesteś wieku? 27, świetnie.
Have a good day.
27, to poczekajcie. Muszę ogarnąć jedną sytuację. Bo ja szukam partnerki dla gościa, który jest kucharzem. A nie. Ty jesteś rolnikiem teraz? Miałeś być kucharzem. Czego ci tutaj brakuje? Kurczę, czegoś mu tam brakuje. Dobra, ale gdzie jest ten kucharz?
To jest ten. Ma 28 lat. I czy on mieszka? Tak, on mieszka w prostym domu. Tylko że który to jest? Pisaliście mi, żebym tam... Ale dobra, będę widział. Żebym tam sobie nazywał te domy. Już powoli zaczynam nazywać te domy. Jeden... Tak powoli. No nazwałem jeden dom, który się nazywa Dom Kowala. <laughs> I tyle. Ale on, podejrzewam, w tym mieszka. Tak? A tym? Tu jest Bogna. A, dobra, spoko. Czyli... Amelio, witam. Zapraszam.
Hello.
Zapraszam. Tworzę nową osadę. I od razu przypiszemy Amelię. Fajnie, fajnie, fajnie. A może dla tej Bogny tego kolesia bym ogarnął. Muszę sprawdzić, ile ona ma tam wiosen sobie ten liczy. Dobra, wolne miejsce. Tak więc tutaj i wiekowo Amelia będzie do tego... Tamten ma... Nie wiem ile ma, 20 chyba. Jakoś też jest starszy troszkę. Więc będzie spoko. I od razu przypiszemy ci miejsce pracy. W gęsiarni? Nie, no jeszcze nie funkcjonuje, tak więc... Ale spoko, rolniczką będziesz. W oślarni tam mam obsadę. Szopa rolnicza. Kurczę, tutaj będę musiał coś... Nie wiem, co tam brakuje. Ale to nie. Chlew. Może do chlewika, bo tam teraz pan Knur ma taką rodzinę, że sam już nie ogarnia i szaleje po prostu. <laughs> Tak, to może i tak. Tak zrobimy. Albo... Tak, na razie niech tam ogarnie to chlewik. <laughs> Ja nie ogarniam. Dobra. Pysznie. I teraz w sumie fajnie by było i ciebie też.
How can I help you? See you soon.
Nie, najpierw sprawdzimy tamta dziewczyna, w jakim ona jest wieku. Tam, żeby była para, to musi być podobny wiek. Gdzie ona jest teraz? Nie mam pojęcia. Po domkach najlepiej sprawdzić, gdzie jest pusty domek. O, ten i imię Bogna. O, proszę. Nie wiedziałem, że... Teraz sobie tak. Bogna 24, a on ma 22 lata. To spoko, będzie pasowało.
How can I help you?
Wszystko będzie spasowało, dobra. Dobra. Następny. Ale mi się wioska poszerza. I teraz tak. Z Bogną możesz się spiknąć. Tu jest dom? Prosty dom? Czekaj. Kurczę, nie wiem do kogo wysłać. Czy do domu? Czy do prostego domu?
Kurczę, nie mam pojęcia. No dobra, na razie przypiszę cię, ale znaczy się, że możesz być, tak? I teraz zobaczymy ten prosty dom. Nie, nie, nie. Tutaj się coś pogubiłem chyba. Dobra, na razie go odpuścimy sobie. Później to, jak wrócę z miasta, to ogarnę to wszystko. Tylko jeszcze robotę, żebyś coś tam robił. Zobaczmy jakie... Kurczę, to tylko chatę zielarską mógłbyś ogarnąć? Chata zielarska, jaka to kara. Trzeba będzie cię podszkolić w jakimś... Pójdziesz do roboty ciężkiej, po prostu. Nie, może do łowców pójdziesz tam. Tak, będziesz tam z nimi się męczył. Tutaj, wiesz, tu cię nauczą fachu. O. Ale powiem wam, że ciężko znaleźć jest teraz mi, autentycznie jest mi coraz ciężej znaleźć takie osoby, które są bardziej ogarnięte. Tak więc jak tutaj zobaczyłem okazję, zwietrzyłem okazję, to mówię, o, dobra.
Hail, friend.
Dobra, sprzedajmy.
Only the best products here.
Tak, bukłak, butelki, butelki, chlebek może zostawimy. Nie wiem, ile te gęsi kosztują. Chciałem może więcej kupić tych gęsi. Zresztą nawet nie wiem, ile w tej gęsiarni jest slotów. Szczerze mówiąc, dobra. To tak, to... Kleik. <laughs> Z tego można tutaj pocisnąć. Miedziany młotek, to kowal już klepie. Miedziane bełty to gdzieś tam dostałem. Muchomora sprzedam. Pałka to też na jakichś bandziorach zdobyczne. Tutaj pogrzebałem trochę w arsenale i takie stare <laughs> rzeczy poznajdywałem. Worek. O, proszę bardzo, skórę to nie. Sztabka miedzi, aż tyle mam? Nie wiem. Słomę, wino gruszkowe, proszę bardzo, to też. Zupa grzybową może sobie zostawimy. Dobra, tak ci trochę sprzedam, ale jeszcze żebym z głodu nie padł. Łuk. Łuk zostawię. Żelazną siekierę mam ci sprzedać, bo mam. Mam dwie chyba jeszcze, tak więc to spokojnie. I żelazny nóż. Chociaż nie, żelazny nóż jest dla mnie. A te wszystkie sprzedam, bo niepotrzebne są. Dobra, spokojnie, to chyba wszystko. Jeszcze kamienną siekierę, którą tu przed chwilą dostałem. No i wydaje mi się... A, no jeszcze te takie graty, bo teraz moja małżonka nie waży jakichś tam dziwnych trucizn, to też można by ogarnąć, wyrzucić. No dobra. Ile mam pieniędzy? No, całkiem nieźle.
Have a good day.
Tak więc, no dobra, na razie. Spadajmy i lecimy sobie, panie ośle, z powrotem. A nie, jakie kurczę z powrotem? Idziemy po gęsi. Ja już nawet na tyle już się orientuję, że wiem. Tylko jak mi przypomni żona, to ja już później wiem, gdzie są Ej! A nie, właśnie się zdziwiłem, że tu już tak bazowałem na swoich informacjach, a tutaj nie ma gęsi. O kurczę, gęsi mnie atakują. To jest to, co gęsi lubią najbardziej. Atakować bezbronnych. Nie, bardzo lubię gęsi. <laughs> Kurczę, boję się.
Boję się. Dobra. Tak, pan gąsior. Nie jest aż taki drogi. Dobra, kupujemy pana gąsiora. Oj, chyba coś nie za bardzo kupiłem go. Aha, chyba przetrzymałem. Tylko krótko trzeba. I gęsiarnia. Ile jest tutaj slotów? 2, 4, 6, 8, 10. Nie kupuję więcej, bo tak samo podejrzewam będzie z samica, dobra. Z gęsiami, tak samo jak z kurami. Mam już tam dużo. Mam już gąsior. Tak. Spoko. Tam nie mają jeszcze paszy. A zresztą zaraz się chciałem zobaczyć, czy można sprzedać właśnie. Gdzie to jest? Bo ludzie sugerowali, żebym sprzedawał zwierzęta. Ja się zastanawiałem, czy można by zabić, nie? No ale z drugiej strony akurat żarcia to mam dużo. To więc tak, kury są i jest 10, już jest maksymalnie. Już więcej chyba nie przyjdzie na świat. Tak więc mam dwie starsze kury, mam starego koguta. Nie wiem, czy one czasami, czy one nie zdychają na przykład, tak się zastanawiam. Dobra, wiecie co? Na pewno skończę z kogutem tym starym. Żylasty jest. Tylko nie wiem, czy go można jakoś sprzedawać tutaj. No właśnie. Średnia długość życia. O! 6,25. Gotowość? Dobra, uwaga. Nie wiem, jak to sprzedawać na razie. A nie, jest tutaj X, sprzedaj. Dobra, czyli już mniej więcej wiem, że 6 lat żyje. Średni wiek. Ojej, to inne zwierzęta trzeba też sprawdzić, bo żeby czasami nie było coś takiego, że mi zaczną umierać, nie? Dobra, ile sprzedajemy? Za 451, tak? Za 451 chyba sprzedałem go. Nie wiem, tak tutaj było napisane 451. Sprawdźmy natomiast świnie. 901 to tanio jest. Aha, no ja rozumiem, no rozumiem. Tu nie mam jeszcze jakiś tam jakiegoś sprytu albo jakiegoś poziomu w dyplomacji, żeby sprzedawać za drożej, tak? Chyba o to chodzi. O, tutaj dwa nowe prosiaki. No to właśnie te, które przyszły niedawno na świat. I tego, bo to jest będzie knur, tak? A właśnie, średni... O ja cię kręcę. Jaka... Dobra, ten knur tutaj będzie więcej żył niż ja, podejrzewam. A, uwaga, to też istotne. Ile osły? Ile osły mogą żyć? O panie, o panie. Dobra. No to w tym temacie już nie musimy się martwić. Dobra, wsiadamy na pana osła. Ty to, panie ośle, to jesteś młodziankiem jeszcze. Do 31 roku życia możesz jeszcze tutaj to jest średni, a ja cię przecież dobrze traktuję, nie? Z buta cię nawet nie pociągnąłem ani razu. Tak więc podejrzewam, że u mnie A jak będę miał konie, to ty w ogóle będziesz tylko... Będziesz chyba... Ej! Zgubiłem się. Będzie Mieszko na tobie jeździł. Tak mi się wydaje. Fajnie by było, jakby były kucyki tutaj, co? I te małe dzieciaki by były lecz uczone. Zresztą gra mi się naprawdę bardzo podoba. Ona się rozwija chyba jeszcze, z tego co słyszałem, ma być multiplayer w tej grze. Czy źle słyszałem? A może chciałem, żeby tu był multiplayer? W sumie fajnie by było. No ale wtedy jakby był multiplayer, to pewnie byśmy się tutaj mordowali, podejrzewam, nie? <laughs> Mogło i tak by być. Podejrzewam, że tak mogło być. Dobra, wracamy do domu. Jeszcze się zastanawiam, ponieważ teraz z racji tego, że osioł ma duże juki, to ja bym wiem... O, właśnie, tutaj jest miejsce, gdzie jest dużo gliny. Może bym tą glinę, bo teraz będę garki lepił. Garnki będę mocno lepił, tak więc ja sobie chyba, zanim do małżonki swej wrócę, na wieczór, a nie, tutaj się zapisać chciałem, nie to, tylko chciałem po prostu zjeść coś, to jeszcze ową, kurczę, chleba nie sprzedałem, ale dobra, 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 to jeszcze sobie zupinki zaciągniemy i, tylko że nie mam chyba łopaty, no to łopaty sobie trzeba będzie zrobić tutaj, nie, nie mam. I chyba, kurczę, tą glinę sobie weźmiemy z tą. Co prawda glinę można wydobywać w budynku, tak? Ale tam akurat ja wolę, żeby kamienie były wydobywane, czy tam coś innego, już nie pamiętam, co tam się wydobywuje. A tutaj można by stąd zabrać. Chyba tak zrobimy sobie łopatę jakąś znajdziemy. O, jeszcze królika można zabić. Dobra, żyj sobie. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Ja tutaj jednak po ciemku zbiorę tą glinę i dopiero wtedy wrócę do domu. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam, Anton.